Cześć na kanale Wolność i Demokracja. Słuchajcie, bardzo krótko omówimy sobie wykres spektrum politycznego. Być może to dobry odcinek będzie dla osób, które zaczynają się interesować polityką, żeby mieć większe pojęcie, jakiego nazewnictwa, słownictwa używać i pojęciowo. Pewnie większość z Was wie, zna ten jakby taki prosty podział. Więc to jest spektrum, wykres spektrum polityczne. I po lewej mamy lewicę, tu jest liberalizm, konserwatyzm i prawica. Ja jestem liberałem i szanuję na przykład konserwatystów. Rozumiem, że konserwatyści tam wkurzają się, chcą utrzymać standardowe role rodzinne, jakby wkurzają się, nie wiem, na promowanie LGBT czy transwestytów i tak dalej. Konserwatystów to wkurza, nie? Ja jestem liberałem, konserwatystów rozumiem, szanuję i tak dalej. Trudno mi zrozumieć, nie lubię prawicy i nie lubię lewicy, nie? Kim jest lewica? Lewica, no powiedzmy, że jest lewica i jest skrajna lewica, nie? Może powiedzmy o skrajnej lewicy. Skrajne lewice to są tacy ludzie, którzy no, bardzo daleko odjechali. Według mnie na przykład skrajną lewicą jest ostatnie pokolenie, które robi radykalne jakieś akcje oblewania pomników, wiesz, czy przyklejania się do jezdni. Skrajna lewica to ludzie, którzy, nie wiem, idą do muzeów i oblewają zabytki farbami, nie? Bo im się w ogóle nie podoba, kurczę, cywilizacja, którą stworzyliśmy, hierarchia, pieniądze i w ogóle. To skrajna lewica. Lewica nie skrajna, taka bardziej normalna. No w Polsce Adam Zandberg bardziej programy socjalne, żeby te trochę narzekają na kapitalizm, kapitalizm im się nie podoba, chcą zrównania, raczej nie zrównania płac, tylko tego dochodu minimalnego. Ja uważam, że to jest dobry pomysł taki, jak będzie ta sztuczna inteligencja, nie? Lewica też jakby tam politykę mieszkaniową chce poprawić, w sensie dostęp do mieszkań dla ludzi, bo ceny mieszkań wzrosły ogromnie i dzisiaj dużo ludzi młodych, kurczę, zamiast mieć nowe mieszkania czy możliwości wzięcia kredytu, to musi mieszkać z rodzicami, co jest no przerąbane, więc to u lewicy jakby szanuję i w ogóle. Mądrzy ludzie, lewica według mnie, no ja jestem liberałem, nie? Jakby w lewica dużo takich społecznych maruchów według mnie właśnie kojarzy się z dziewczynami w zielonych włosach, z tatuażami, <laughs> tak mi się kojarzy, nie?
Ale to są programy prospołeczne. Chce trochę lewica dać jakby programów dla społeczeństwa kontra kapitalizm. Ja tak to widzę. Ja jestem liberałem. Liberał to osoba, która najbardziej ceni wolność człowieka, prawa człowieka, kapitalizm właśnie, wolny rynek, wolny, regulowany oczywiście rynek z gospodarką nadzorowaną przez rząd. Liberałowie, dla liberałów najważniejsza jest wolność, wolność słowa, wolność dziennikarstwa, prawa człowieka, demokracja, żeby system był i praworządność, nie? To są najważniejsze rzeczy dla liberałów i ja jestem liberałem. Oczywiście prawa mniejszości, prawa człowieka dla liberałów są ważne. Prawa mniejszości i prawa człowieka, nie? Żeby je szanować. Niekoniecznie, żeby to był główny kierunek polityki całych państw, bo uważam, że ten liberalizm na przykład w Stanach poszedł za daleko, bo rzeczywiście tam może promocja, kurczę, promocja, no może też uległem jakiejś propagandzie mówiąc promocja, ale no jakby ten kierunek kulturowy też nie do końca się mi jako liberałowi też jakby podoba taki kierunek kulturowy, gdzie taka skrajna lewica, kurczę, swoje pomysły wprowadza. Takie pomysły, żeby wszystko zniszczyć, od nowa cywilizację opartą na żadnych wartościach zbudować, nie? Dobra, konserwatyzm. Ja szanuję konserwatystów. To są tacy właśnie rodzice, którzy chcą mieć normalne, stabilne życie, którzy właśnie... No konserwatyzm, utrzymanie porządku, utrzymanie hierarchii, struktur potrzebnych do życia, nie? To jest konserwatyzm. No i jest prawica, której ja nie lubię. Prawica dzisiaj uważam, że jest najbardziej toksycznym ugrupowaniem. Prawica i skrajna prawica to jest jakby jakieś takie szczucie, no bo po prostu prawica dzisiaj się zrobiła jakaś taka zakłamana, bigoteryjna, pełno hipokrytów. Wykorzystują hasła patriotyczne po to, żeby szczuć na mniejszości, wykorzystują bohaterów polskich, Pileckiego i tak dalej. W Polsce prawica to jakieś Brauny, wiecie, skrajna prawica to bym powiedział już teorie spiskowe jakieś, ludzie, którzy w nic nie wierzą, jakieś mówią o płaskiej ziemi, no i tacy są prawacy, nie? Dużo hipokryzji, dużo bigoterii, hasła, mówię, patriotyczne na ustach, a tak naprawdę nie reprezentują żadnych wartości, no. Tak to dzisiaj wygląda ta prawica, że <clears throat> No, że kurczę i Konfederacja, wpływy rosyjskie i kurczę te Ordo Iuris, jakieś propaganda, tępa propaganda, populizm. Tak to dzisiaj widzę tą prawicę i skrajną prawicę. Bo skrajną prawicę to bym nazwał właśnie tych szurów, spiskowców, którzy już w ogóle podważają wszystko, wymyślają już teorie tak odleciane, o jakieś tam teorie spiskowe i w ogóle antysemityzm, szczucie, rasizm, antysemityzm. To są już takie naprawdę nazistowsko-faszystowskie pomysły prawicy i skrajnej prawicy. Więc to jest tak w skrócie, wiecie, tak po ludzku, zwyczajnie, może ktoś potrzebuje sobie na to popatrzeć, spojrzeć, żeby nie nazywać wszystkich lewakami, żeby nie nazywać wszystkich prawicą, bo ja znam na przykład konserwatystów, którzy są bardzo w porządku, nie? A oni mają rodziny i na przykład mówią, no ja jestem bardziej konserwatywny, że i tak dalej. Ja mówię, no spoko, ja jestem bardziej liberalny, jestem za wolnością, ekspresją, indywidualizmem, a konserwatyści bardziej są ku jakby takiemu porządkowi społecznemu, wiecie, często bardziej kolektywni są, żeby porządek społeczny utrzymać. Ja uważam właśnie, że niech sobie ci, którzy chcą, trzeba jak najwięcej możliwości czynić, żeby świat się mógł rozwijać i tak dalej. Więc ja jestem liberałem, konserwatystów jak najbardziej szanuję, chętnie można gadać i w ogóle konserwatyści są zdroworozsądkowi, tak samo liberałowie i w ogóle lewica i prawica dzisiaj według mnie są odjechane. No jeszcze z lewicą się da dogadać, z Zandbergami, bo tam są takie pomysły racjonalne. Prawica według mnie dzisiaj to jest, nie wiem, nawoływanie tylko do wojny, konfliktów, wpływy rosyjskie, które mają zdestabilizować całą Europę, cały system, kurczę, demokratyczny. Ci prawicowcy pieprzą jak w stylu Korwina o jakichś monarchiach, że monarchia ma być, że niepełnosprawni ich trzeba eliminować. To są takie korwiniści, takie, nie wiem, już po prostu gadają takie głupoty, psychopaci jacyś, nie wiem, ludzie z problemami, którzy po prostu, no, uważam, że prawica jest dzisiaj niebezpieczna po prostu. Jest niebezpieczna, bo powtarza to, co się działo w latach 20. XX wieku, nie? Tak to widzę tą prawicę. Dobra, to tak bardzo w skrócie, wiecie, dla ludzi, którzy może potrzebują spojrzeć sobie na to lewica, liberalizm, bo w Polsce bardzo dużo ludzi, przypuszczam, że większość nawet nie wie, że liberalizm to nie jest lewica, bo nazywają wszystkich lewakami, nie? Albo że konserwatyzm to nie jest prawica, to jest prawica, ale to trochę to się różni, nie? Że są ludzie naprawdę zdroworozsądkowi, konserwatywni, którzy nie pieprzą w jakichś teoriach spiskowych, nie nawołują do nienawiści na LGBT, tylko mówią, no niech sobie żyją po swojemu, każdy ma prawo, nie? Więc są tolerancyjni konserwatyści.
Ja jestem liberałem i też na przykład jestem wierzącym liberałem, bo często w Polsce mówią, że liberał, no, że w Boga nie wierzą. Nie, no ja wierzę w Boga, jestem osobą wierzącą, głęboko wierzącą, chrześcijaninem, jak byłem młody, to byłem na pielgrzymce, ale moja duchowość jakby jest ponad katolicyzm, jest większa niż katolicyzm w Polsce, który mi się nie podoba, nie? No to też taka ciekawostka, raczej ciekawostka. Mi się wydaje, że w Polsce większość ludzi jest wierzących, nie? A w social mediach na przykład często mówią, że liberałowie czy lewaki to w Boga nie wierzą. No ja wierzę na przykład. Dobra, to tak w skrócie. Do zobaczenia na kanale. Cześć.